Witam wszystkich w pierwszym odcinku Mount and Blade Warband. Zaczniemy sobie nową grę, jak widać tu nie ma żadnych save'ów, więc to będzie mój główny. <clears throat> No więc tak. Początek... A no dobra, nie chcę się tego czytać, bo możecie spauzować sobie. Płeć chłopak. Urodziłeś się wiele lat temu w odległej krainie, twój ojciec był. Ja będę wybierał opcję, żeby być szlachetnie urodzoną, żeby móc szybko yy, dojść do jakiegoś tam króla, żeby nagranie nie było takie nudne. W twoim przypadku poznawanie otaczającego świata rozpoczęło się jeszcze przed nauką mówienia i chodzenia. Młodzień-, młodzieńcze lata spędziłeś będąc tak. Potem po wkroczeniu w dorosłość życie zmieniło się tak, jak zwykle to ma miejsce, stajesz się przedstawicielem szlachty właśnie. Wkrótce jednak wszystko ulega zmianie, decydujesz się zostać prawdziwym łowcą przygód. Powód, dla którego podejmujesz tę decyzję, to żądza przygód. Dobra. No i teraz y, jestem szlachetnie urodzony, dlatego mogę mieć tutaj flagę. A flagę wezmę sobie może... Może... Może taką. Takiego konia, bo ja ogólnie będę robił kawalerię. Wezmę zapis realistyczna, czyli jak mnie zabiją, to nie będę mógł tego cofnąć. Ale znaczy jak mnie ogłuszą, okradną i tak dalej. Ja będę dawał najpierw inteligencję, a najlepiej w czujność i w wyszukiwanie drogi. Wyszukiwanie drogi to jest y, szybciej po mapie się oddział rusza, porusza, a czujność to, że więcej widzi. To jeszcze trochę, bo ja chcę dołączyć do Kanatu Kirgickiego, więc tam potrzeba być szybkim. Posługiwanie się tarczą i atletyka może trochę. Dobra, będę szedł w broń jednoręczną i może w dwuręczną się zobaczę. Twarz taka, oczywiście nie będę rudy, bo, bo będę przegrywał cały czas. Nikt mnie nie przyjmie do armii. Bródka też nie chce jakaś będzie. Ta taka, o, taki wąsik może. Żartowałem. E, to była taka fajna broda. O, ta. Tak teraz fajnie wygląda w miarę. Dobra. No to, to jadę do Kanatu Kirgickiego, bo ja lubię kawalerię i... I w sumie to bardzo rzadko kto do, jak nagrywa, dochodzi do Kanatu Kirgickiego, więc... Więc czemu miałbym nie dojść? Masz w ryja. Masz w ryja.
Dzień dobry. Też chcesz w ryja? Dobra, nic ci nie jest, cóż, wygląda to, że żyjesz. Dobra, jak sobie spauzujecie, przeczytacie, bo ja już to czytałem i już dużo razy, nie chcę mi się tego powtarzać. A teraz pozwól. No to to taka pierwsza misja, to jestem zainteresowany. I teraz tak, muszę zebrać pięciu ludzi minimum. Co to się stało? Um, co to się kurde stało tutaj? Czemu tak dziwnie to wygląda? The fuck? Co to było? Aha. Nie czaję, czemu tak się stało. Dobra, nieważne. To ja sobie przesunę. E, wskaźnik F P S-ów. No, przesuń się jeszcze. Dobra. I teraz tak. Muszę zebrać najpierw pięciu ludzi i pójść do niego. To jest król oczywiście. Oj. dziesięć grabieżców. Uzbrojenie. Straszne. Strasznie kijowe. Ale to początek, to, to, to normalne. Ile kasy? dwieście denarów tylko. I od razu jeźdźcy Rohanu atakują. A tu mnie uratuje ziomeczek. No nie gadajcie, że ich tu tyle, tyle będzie. Ile ja biegnę? siedem sześć, siedem sześć też. Co za... No co za pedały. No, goń mnie, goń, dobra, chodź, chodź. Bo ja cię chcę zaatakować zaraz, chodź. Aha, jednak cię nie zaatakuję, bo oczywiście w wiosce nie dali mi nic. A to co jest? Lol. Co się dziwnego dzieje? Um, jakoś cieni. Może sobie te cienie zmniejszę, bo nie wiem czemu. Tak jakoś dziwnie. Jak sami widzieliście, jakoś mi postać znikła z mapy i tak dalej. Dobra. Tam idę do wioski.
I'm gonna break your legs, nice and slow.
O w dupa. O w dupa. O w dupa. O kurwa. No to spoko. Pięknie zacząłem. Naprawdę pięknie. Dobra, wy tutaj stójcie, strzelajcie se. Jezus, ta kusza jest tak kijowa. Szczególnie dla jeźdźca.
Dobra, nikogo oczywiście nie trafiłem. Yeah! Na wojnę! Dźgamy i zabijamy. Ej, lol, oni są prawie wszyscy na hita. <laughs> A ja się bałem, że przegram. A ja ich jadę jak, jak gnój. Gin! Golasie. Drugi poziom już. Po jednej walce, pięknie. Patrz tu. Co uciekasz, ty frajerze? Najpierw mnie atakujesz, potem uciekasz? Tu moi e, tutaj oczywiście strzelcy nawalają, Robin Hoody. Patrz tu. I jeszcze tamten. Oni oczywiście nikogo nie zabili, chyba, albo zabili jednego. Nie, jednego chyba zabili. No. Tylko na górce. Może dostaną coś doświadczenia. Znaczy na pewno dostaną. Ha, pięknie, pięknie. Oczywiście biorę sobie lepszy miecz. Buty nie są lepsze. Zbroja nie, nie jest lepsza. Dobra, póki co jest git. Trzeba później sobie wezmę, żeby mi w E P C zimno nie było. Tu, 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 tu. Dobra. Ej, czemu ja nie dostałem kasy? Yy, znaczy doświadczenia, czemu oni nie dostali? O właśnie, level. Um, to jest oddziału, dobra, to, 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 to muszę wziąć opatrywanie ran, to będą się szybciej leczyć. Trochę w siłę. Chociaż w siłę, no widzieliście, że siły to mi nie brakuje, ale... Ale wolę. Dobra, czterech. Tylu wystarczy, dobra. Idę do niego. Przy okazji sprzedam te rzeczy, chodźcie tutaj. Przy okazji też ich zabiję. Na wojnę! Tun, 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 tun. Nie, dobra, jak y, tu są takie góry, to lepiej nie szarżować. Ile z was ma łuki? Dwóch. Fuck. A oni gdzie są? Tam, daleko. Daleko są. Chodźcie do, za mną.
Fuck, właśnie stopera nie włączyłem. Cholera. Pierwszy odcinek z serii już stoper nie jest włączony. Dobra, w sumie atakujcie. Co ja się będę wkurzał. A, są tu. Dobra. Kamieniami pewnie rzucają. Bo to przecież najlepszy sposób, żeby pokonać przeciwnika. Rzucanie w niego kamieniami. Fajnie ogólnie to wygląda, jak już się ma taką mocno uzbrojoną armię. Jakichś rycerzy typowych na koniach z grubą zbroją. A tu nagle tacy, takie golasy rzucają w nich kamieniami. No. Nie no, jak oni naprawdę w siebie aż tak wierzą, no to, to ja się nie będę wtrącał, no. Tylko widać, jak się kończy, nawet jak atakują wieśniaków i... no, rekrutów, no. To nie są wieśniaki. Chodźcie tu, gnoje. Widzicie, jak to nawala? Patrzcie, wszystkich na hita. No, tego nie trafiłem. O, ten nie poszedł na hita, ty gnoju. Jak śmiałeś. A, już. No. E, powiem wam, bardzo, bardzo ciężka bitwa. Naprawdę nie wiedziałem, nie byłem pewien, czy dam radę. Ale na szczęście jakoś się udało, cudem się udało wygrać tą, tą walkę. To było naprawdę ciężkie. W ogóle to muszę coś sprawdzić, bo... Aha, słaba jest. Dobra, to ja już wiem. Najłatwiej. Mhm. Czemu jest tak? Obrażenia kracza. Łatwo, normalne. Dobra. Nie będę sobie na ułatwieniach grał, tylko przez to teraz em, mogę mieć wielkie problemy. Bo jak mi ktoś zaatakuje i będzie równy mi, to mogę cały czas zdychać, przez co seria będzie nudna, jak cały czas będziecie sobie patrzeć, jak ja umieram, ale przecież to też jest jakieś widowisko, prawda? Popatrzeć, jak sobie Kamilos umiera. No nic lepszego nie ma, no! Dobra, kupiec, chodź tu. Dobrze, zapoluję na tych bandytów. Gdzie oni są? W sumie to mogę dołączyć do turnieju, ale to zaraz. No. Dobra. Szukałem ciebie. Okej. Gincie. Już mam tutaj dwóch harcowników, a oni na koniach biegają. No nie, i mają lepsze konie niż ja, ale wstyd.
Kamehameha. Nie trafiłem. Gówniana ta kusza jest. Atak! Oczywiście nikogo nie trafiłem, teraz tak samo. Dobra. Jeden leży, drugi leży, trzeci nie leży, czwarty leży. No. Musi ruszać tym łbem. O, <laughs> w jaja dostał. Ale mu współczuję. Gin. Okej. Ach, oszczędź. Daruj mi życie, pozwól mi odejść, a odejdę daleko i zacznę uczciwe życie. Nigdy już o mnie nie usłyszysz. Dobra. On nam teraz powiedział, gdzie ta jego baza jest. Gdzie przetrzymują tego tam bachora, którego mamy uratować. Trzeci poziom, pięknie. O to chodziło. Yy, logistyka. Zwiększa pojemność tego ekwipunku, to też muszę sobie wziąć na początek. Na początek takie rzeczy najlepiej właśnie brać. O, dobra, chodźcie tu. sześćdziesiąt dziewięć wojska ma. Pewnie specjalnie tyle sobie wziął. No ja falę. Dobra, chodźcie. Tam byli jeźdźcy, jak teraz wyjdę stąd, to mogą mnie zjechać. Ale głośno. O fuck. Jak ja sam siebie nie słyszę przez to, że jest tak głośno, to jak wy musicie to słyszeć. Jezu, za mną. Za mną pieski. Linią. Oczywiście nie blokować się o skały, idioci. Bo, bo często to robią. Go, go, Power Rangers, tum, nie, wcale tego nie słucham. Tak mi jakoś weszło. Tak weszło mi. Jak to brzmi? No chodźcie tu, debile. Co wy robicie? Co mamy wszystkich rozwalić? W sumie to nie problem. Gdzie oni są? Tam są. Chodźcie tu. Pum. Jezu, to nawet tak daleko nie leci. Dobra, chodźcie. Oni się kurwa zblokowali. <coughs> Przepraszam. No chodźcie tu, debile, bo was zastrzelę. Dobra, atakować.
Atakować ich. Dobra, nie chce mi się przeładowywać już. Jak ja w ogóle szybko biję, aż mi ścięło. Taka szybkość. No, chodź. Gin. Yy, gdzieś jeszcze jesteście? Tam. Tam. Kurwa, swojego trafiłem. Ach, ta celność, ach, ta kusza. Dobra, moi na pewno zaraz, jeżeli przeżyją, to, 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 to zdobędą doświadczenia i będę mógł ich na harcowników wziąć. Może wszystkich. Nie obiecuję. No, słyszę już, jak się nawalają tam. No, czemu ty stoisz, a nie pomagasz? O, wygraliśmy. Jej, ale ty wyglądasz. Jej, a jestem brat. Dobra, kicie w oko. No, dobra. Co my tu mamy? trzydzieści. No jeszcze lepszy Falchion. Falchion, tak? Tak, Falchion. Budki. Tu, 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 tu. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery to już biorę. Zbrojkę już mam lepszą. Tom, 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 ten, ten, tom. Dobra, czapkę mam najlepszą, dwa. No! Ej, znowu się coś takiego stało, co jest? Coś się z tą grafiką dzieje. Coś się z tą grafiką dzieje, do cholery. Jak tak wchodzę w jakieś nowe... O fuck, on mnie dogania. Ha, kić w oko. Nigdy mnie nie dogonisz. Frajerze. Dobra. Trzeba kupić sobie trochę... E, sprzedać trochę rzeczy i jedzenie. Na przykład kiełbaskę. A, chciałem dołączyć do turnieju. Tak, tak, tak. Postaw na siebie. W sumie dwadzieścia. Nie jestem siebie pewien. O, oluju. Uff. Ej, ej, a, ty jesteś zły, ja myślałem, że jestem niebieski. What the fuck. No walcie na ryj się. Gin się. No gincie, debile.
No. Tak szarżujesz, idiotko. No. Trafić nie mogę! O, trafiłem. A swojego to wolę nie. To jest mój. Zawsze mam problem z zapamiętaniem, którym ja jestem. Chociaż są kolory, ale ja i tak na nie nie zwracam uwagi za bardzo. O fuck. Dobra. A to mój! No. Cześć. Zostaw go. Ała, ty szmato. Giń. Ty też. Gincie. No giń, kurde. Kurde belka. Niewiele już mi tych oszczepów zostało do cholery. No. Aha, mamo. No nie gada. No swojego trafiłem, tak swojego trafiłem, ale... A wroga trafić nie mogę. O dobra, trafiłem. Nie trafiłem. Trafiłem. Ale to konia. Dobra. Wygraliśmy? Nie. Trzy mi zostały. Hakuna Matata, bitch. <laughs> Nie trafiłem. O. Ktoś jeszcze? Tak. No. Gin. Zadźgam cię. U. A. E. I. Och. No chodź tu. Oluj. U. Wygraliśmy. Chodźcie tu. Dobra. Na razie nie stawiam na siebie. No, z łukiem, no, no, mhm, no, mhm. Ale oni wszyscy są z łukami. Spierdzielać, murzynie. Ci zajebę. Kurwa, jak ty wyglądasz? Chińczyk? Chińczyk? O. O. No. O. O. Chodź tu. Śmieciu. No. Giń, frajerze. What the fuck? Giń! Serio? Jezu, jak się kijowo strzela. Łeb? Nie. Łeb. Łeb. Chodź tu. Łeb. Okej. Gdzie jest tamten? Tam. Pią. Pią. O nie, czegoś takiego się nie daruje.
E, teraz tak, giniesz. Prawie. No dlaczego? Chodźcie tu. Znaczy jeden, bo w sumie ten drugi nie musi. Ten drugi jest za mną. Giń. Kurwa, jeszcze ci konia zastrzelę, śmieciu. W dupę. Aha. sto denarów postawię, czemu nie? O nie. Znowu. Oha! Aha! A oni z mieczami! Dobra, jeden nie. No a ja z moim oczywiście z oszczepem, z łukiem i jedziemy. Czyli, e, tak szczerze mówiąc, zero szans dla bota z takim uzbrojeniem. Dobra, chodź tu. Ej, nie jedź na mnie, nie szarżuj. Trafiłem w kogoś, w kogoś konia. Nie mam je tu. Ale patrzcie, radzimy sobie, radzimy, nie powiem, że nie. Mój trzyma się z daleka i rzuca w ścianę oszczepami, także jest dobrze. No. Czemu to gówno jeszcze nie zginęło? Gin. Gin. No gin no! Po tylu strzałach prawdziwy człowiek już by dawno padł. Po jednej zresztą już by, już by padł. Kurwa. No ty frajerze. Oła. A masz przejebane. Dziękuję. To był jakiś nojon. Dzięki, szmato. Jebany, kurwa. La, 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 la. Pff. No chodź. Jeb. Proszę. Kto jest mistrzem? Kto jest mistrzem? Oczywiście, że ja. sto denarów. Jedziemy dalej. No kurde no! Bez jaj. Tak, on z mieczem, no. A nie, z oszczepem. Ale ja nie mam tarczy, nie mam jak się bronić. Nawet tym nożykiem się nie obronię. Kurwa. Do masła. Daj mi nożyk do masła, ja mam się, mam tu walczyć na arenie. W łeb. To jest fajny bóg, że oni tak się blokują na ścianie i... Trzy razy w łeb dostał i... No, za czwartym razem w łeb oczywiście, za każdym. Dopiero umarł. Ile jeszcze? Dwie drużyny. Nie. Nie wiem. Dzień dobry. Dobry. Nie mam je! Dostaniesz w konia, to zdechniesz. W sumie to to zły pomysł. No. Kur.
Też mapą. No, bum. No, no, no chodź. Chodź. Dobra, pobawię się tym nożykiem. O ty gnoju! Ty szmato! Ty śmieciu! Zobacz, ile ma H P, H P zabrał. Co za gnój? Gin. Teraz możesz zginąć. No gin, kurwa. Ja nie mogę tego przegrać, przecież ile ja kasy stracę. Nie! Nie rzucaj we mnie. Nie! Powiedziałem. Nie próbuj. O, dostał. Czemu on jeszcze nie zginął? Gin. Kurwa. Ja nie mogę tego przegrać, jakie emocje, ja pierdzielę. No całą kasę stracę, jeszcze może będę miał na minusie. Przecież ludzie. Znaczy nie no, na minusie to w sumie nie można mieć! O chuj. To jeszcze był król. Nie wierzę. No chyba was coś pojebało. No jebło was na ryj. Moja cała kasa, gdzie ona jest? Skurwysyny, jebany król, teraz już nie chcę do niego dołączać. No kurwa gnój, no. Daj, bo musisz mi dać tutaj. Kasę musisz mi dać. Dobra, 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 dobra. Daj im znać. Teraz będziemy rozpierdzielać tych tutaj yy, wrogów, w sensie bandytów. To będzie bandyta. Także gin. Od razu. Okej, giniesz. Ten oczywiście z pięściami na nich idzie. Jak widać. O, już nie widać. Dziękuję. Naprawdę wy myślicie, że, że co, że mnie pokonacie, tak? Mnie! Że mnie pokonacie. O, wszyscy tutaj z pięściami. Dobra, spoko. Jak tam wolicie, no. Czy ja się wtrącam, no. O, dobra. O, osiągnięcie do broni. Spoko. Nie wiem czemu ja już parę razy robiłem tą misję, ale spoko. Nasze zwycięstwo. Nie, też się cieszę. No, to wezmę. Co ja się będę nim przejmował. Dobra. I tu był jeszcze taki ten agresywny opój. Jak ja go pokonam, to będę miał... Chyba na jakieś zwierzę patrzę. Dosyć! Żadnego strzelania, żadnego strzelania. No kurwa, to jak mam wyjąć miecz? No. Pierwszy raz coś takiego widzę ogólnie.
No zajebie cię, kurwa. No co, kurwa, wszedłeś sobie w sałatkę i co myślisz? No patrz. Jak mężczyzna, co się cofasz? No, frajer. Och. No, oberżysta uległy tam polepszeniu. Lepiej on niż ja. Dobra. I zdobywamy miecz nordycki. Oraz doświadczenie. I jaki ten miecz dobry jest? dwadzieścia osiem na dwadzieścia. W sumie chyba lepszy. Mniej ma cięcia, ale za to pchnięcie większe. Czy w ogóle ma cięć, yy, pchnięcie? Dobra, zrobiliśmy tą misję. To ja już będę kończył, bo dokładnie nie wiem, ile już nagrywam. Tak więc dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrybowania, lajkowania. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.